Witam serdecznie Państwa. Dziś spotykamy się po wielu miesiącach takiej bezczynności, można powiedzieć, nie? Dziś chciałbym zabrać głos w stosunku, ustosunkować się do tak zwanej piątki dla zwierząt, proszę Państwa. Zanim ta piątka została ustanowiona tam i uchwalona, proszę Państwa, nikt się nie spodziewał, że do takich sytuacji dojdzie. Głęboko w ziemi, nim to zamysły nawet były. Za chwilę Państwu pokażę. Doszło do takiej sytuacji, że nawet głęboko w ziemi już wiedzieli, co się stanie. Proszę Państwa, już Państwu pokazuję. Pan podejdzie, panie kamerzysto. Piątka dla zwierząt. Tak to się stało. To jest normalnie archiwum X i rzeczy niemożliwe, a możliwe. Nie? Schowajmy to. Wydawałoby się, że jest wszystko w porządku. Ale jakże to się zmieniło, proszę Państwa. Jakże to się powikłało. Panie kamerzysto, pan podejdzie. Państwo zobaczą, jak to się wszystko pokręciło i rozpierdoliło i rozdupczyło. Szanowni Państwo, ja jako obywatel chciałbym zgłosić ten szósty podpunkt, aby nie golić baranów, bo to jest nieludzkie i uwłacza ich godności. Jak taki baran ma potem chodzić po pastwisku, taki goły i opitolony, nie? To by było na dzisiaj. Dziękuję Państwu bardzo.